Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który dał nam Maryję jako matkę. Z Ewangelii według świętego Jana. Oto Matka Twoja. Dzisiaj mamy uroczystość maryjną. Chcę Cię prosić i zachęcić, przyjmij Maryję na nowo, z wiarą, z miłością, jako swoją mamę. Pamiętając o tych słowach Jezusa. A jak to zrobić? Odmów jedną część różańca i w tej części powiedz: Maryjo, bądź moją mamą, przyjmuję Cię.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.